Kombu.
Kom co?
Kantucha, kombucha, kombucha.
Kombucha.
Kombucha to napój powstały z naturalnie sfermentowanej herbaty, który zaczęto przyrządzać już dwa tysiące lat temu na Dalekim Wschodzie. Kombuczę Brothers and Sisters robimy z czterech składników. Zaparzamy organiczną zieloną herbatę, rozpuszczamy ekologiczny cukier, dodajemy żywe kultury bakterii i drożdży w postaci kombuczy i grzybka herbacianego. W czasie sześciotygodniowej fermentacji mikroorganizmy rozkładają cukier i związki zawarte w herbacie na kwasy organiczne, antyoksydanty, witaminy i enzymy. Kombucha wpływa korzystnie na naszą odporność. Jest silnym antyoksydantem i ma wiele prozdrowotnych właściwości. Po prostu żywa herbata masuje twój brzuszek. Wierzymy, że cywilizacja wyrosła na bazie współpracy, a nie rywalizacji między ludźmi. Kultury bakterii, podobnie jak my, stawiają na funkcjonowanie w społeczności. Jako Brothers and Sisters chcemy zaszczepić zdrowy ferment i gromadzić wokół nas świadomą społeczność.